Ach, i witam po raz kolejny. Tym razem w prawdziwym odcinku, kiedy to tego Derpa 6 wystrzelimy. Od tego wideo, którym go budowałem, przeszedł jedną drobniutką modyfikację jeszcze tylko. A zatem czekam na dzień. Na pokładzie Jebediah Kerman, Chatbart Kerman oraz Adbin Kerman, który brzmi prawie jak Alpin Kerman. Tego właśnie go wziąłem, chociaż no. I mamy też te fajne wnętrza oczywiście. Więc Jebediah, który siedzi sobie tam na dole, może coś zobaczyć nawet. Wow! I zauważam tutaj, że rakieta zakręca sama z siebie, przechyla się. I moja reakcja była taka: the hell? What is happening? Zatem zobaczam sobie. Ale tutaj nic nie widać, że coś jest nie tak. Także. I trochę koryguję i ta rakieta strasznie się trzęsie z jakiegoś powodu. Strasznie odbija z powrotem. Znaczy się, że wobbles. It wobbles. Nie wiem, jakie jest polskie określenie. Sprawdzam wszystkie moduły SAS, czy żyroskopy na pewno działają. I działają, więc nie wiem, o co chodzi. Aerodynamika też się wydaje być w porządku. Chociaż pewnie te anteny wystające z kapsuły nie poprawiają sprawy. I również próbuję w górę i w dół trochę korygować, żeby inklinację jak najmniejszą tutaj otrzymać. I pozbywamy się tego. I lecimy dalej w przyspieszonym czasie. Cały czas staram się korygować to, jednocześnie bawiąc się interfejsem. A zatem w górę. Zadaniem tej misji, bo jeszcze chyba tego nie powiedziałem, jest sprawdzenie, jak długo kerbale mogą wytrzymać w kosmosie i jak to znoszą. Dlatego najwięksi psychole załadowali się na pokład z myślą o spędzeniu tam 7 dni. Dlatego właśnie zabrali ze sobą tę kapsułę, w sensie tą dużą, nie tą, której się kieruje. I trochę później jesteśmy Na wysokości 352 km i przygotowujemy się do manewru wprowadzenia tego ustrojstwa na orbitę. I strasznie zauważyłem, zwłaszcza teraz, o, strasznie się przechyla. O, o. I zastanawiam się, o co chodzi. I pomyślałem sobie, cholera, przechyla się na tą stronę, gdzie jest ten panel słoneczny. No ale bez przesady, ile taki panel może ważyć, nie? No właśnie. Okazuje się, że całkiem sporo. <laughs> Ponieważ panel. Pierwszy raz używam tego panela, tego konkretnego panela i nie wiedziałem, co to jest. No i już wiemy, co to jest. I trzeba było zabrać. <laughs> Już niedługo się roztworzy i ukaże całą swoją moc i chwałę. I sprawi, że przypomnę sobie o jeszcze jednym błędzie konstrukcyjnym. Jak możecie się już domyślać, jest to pewien błąd, który się ciągle powtarza. I trochę przycinam orbitę, OCD, trochę RCS, trochę we wszystkie strony i 100 metrów różnicy. No dobra, niech będzie. Zatem śmigamy wokół planety i przygotowujemy się do uruchomienia tego ustrojstwa. A zatem ta, ta, tam. Jak się tylko się rozłożyło, to byłem takie: what the f... What is this? Większych nie było? I jak się okazało, waży całkiem sporo. I dlatego ta rakieta się przechylała na tę stronę. Śmiesznie wygląda. I trochę akrobacji. Nope, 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 nope. O. Nie, jeszcze nie. Może jeszcze trochę. Jak tutaj. Tak, trochę się znowu bawię tym. Ach, nowy interfejs, zawsze trzeba sprawdzić, o co chodzi. TS. I wychodzimy, to też jest fajny patent. Ta, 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 ta. O, bum.
A. Nasz dzielny Chatbart Kerman wychodzi, żeby zobaczyć ten panel i stwierdza: łożesz cholera, to jest naprawdę duże. No cóż, jest większe niż reszta pojazdu. A teraz jak śmiesznie to będzie wszystko wyglądać, jak kapsuła się od tego odczepi. Chatbart wchodzi do naszego pojemnika załogowego. O, jak miło. Food, not food. Trash, rubbish, junk. Tak! Zatem teraz Admin Kerman. A trzeba <laughs> widzi go na kamerze. Well yes. Super. Podoba mi się. Udaje się do pojemnika. I pyk. I tam wszystkie trzy kerbale spędzą 7 dni. Grając niewątpliwie w magnetyczne warcaby i opowiadając sobie przeszłe i przyszłe przygody Jebediah. Coś się chyba laguje, albo i nie. Może mi się wydawało. Zastanawiałem się, czy będzie go tutaj widać, czy jestem w stanie go tak zalewitować. O, przez chwilę było widać jego girę. Dobra. Światła są włączone. Wszystko wygląda legitymacyjnie. Tutaj próbuję jeszcze... Ale nie, nope. Nope, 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 nope. Da, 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 da. Oh. Jebediah to Jebediah, więc on sobie trochę lata dookoła. Bo dlaczego nie? Otóż rzecz jest też w tym, że podczas gdy nie ma w kapsule nikogo, ja nie mam żadnej kontroli nad tym statkiem. Ale myślę, że nie będę jej potrzebować. Zatem i oto jest mój błąd konstrukcyjny. Brak radiatorów. A panel jest znacznie, znacznie większy niż przypuszczałem. Spodziewałem się, że będzie góra tak jak 1/4 tego panela. Zatem ustawiamy sobie alarm na 7 dni.
I do tego czasu są zdani na siebie. Witamy kolejnego spokojnego dnia na pokładzie DERPA 6. Nasza załoga, a przynajmniej jej część, robi sobie przerwę od grania w warcaby, aby przeprowadzić eksperyment za pomocą sprzętu naukowego, który zebrali ze sobą i który tak dziwnie wygląda na czubku. A zatem Jebediah Kerman udaje się do kapsuły. Przy okazji, jako dowódca, ma obowiązek troszczyć się o bezpieczeństwo całej reszty. A zatem sprawdza sobie te Nie, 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 nie ten klawisz. O! Statek się nagrzewa i to bardzo szybko. Ponieważ nie ma radiatorów, za to ma cholernie duży panel słoneczny. Teraz nasz drugi towarzysz, Chadbert Kerman bodajże, zamierza przeprowadzić tutaj ten eksperyment, o ile się da, ponieważ najwyraźniej trochę to odmawia posłuszeństwa. Interfejs trzeba włączyć. I otwiera się nasz wehikuł tajemnic i przeprowadzają się tam różne dziwne kalkulacje i eksperymenty, do których nasz Kerbal ciekawsko zagląda. Don't open science stuff. Tak. A zatem trochę sobie polewituję. Tymczasem ups. A ta kamera. <laughs> Jebediah Kerman jednak go widzi i wrzeszczy, żeby się nie obijał. Prawie 10% w ciągu jednego dnia się nagrzał. Myślę, że przez 7 dni przetrwają tam na górze, chociaż będzie im coraz cieplej. Kłopotem jest to, że chciałem ten moduł zostawić na orbicie, ale jeśli nie ma ogrzewania, że tak powiem, to będzie trochę bezużyteczne. Pomyślę, co z tym zrobić. Być może go tam zostawię. That ass.
Temperatura rośnie nieubłaganie. A Jebediah bawi się przyciskami. Fajne. Świeci się. Tak. A zatem Jebediah Kerman ma odpowiedzialność powiadomić o tym dowództwo, Centrum Kosmiczne. A ono musi podjąć decyzję. Czyli ja muszę w gruncie rzeczy podjąć decyzję. Co z tym fantem zrobić? Myślę, że nic. Jebediah Kerman wychodzi z naszej kapsuły, żeby wrócić do swoich towarzyszy w drugiej puszce. Ale wpierw będzie dryfował. I ten. Jak już ma to być przez 7 dni, to lepiej być utkniętym w pustce, niż z tymi dwoma młotkami w jednej puszce. No, nie powiedziałem tego. Kamera, gdzie ty uciekasz, kamero? Strasznie duży ten panel słoneczny. <laughs> No nic, trzeba próbować nowych rzeczy i radzić sobie z nieprzewidzianymi konsekwencjami. Wygląda dziwnie. Ale co tam? Kerbale. Kerbale wyjaśniają wszystko.